Krzysiek, gratulujemy efektownej wygranej. Walka przed taką publicznością to chyba czysta przyjemność.
Tak, zgadza się, czysta przyjemność. Jak mówiłem, kocham swoją publiczność, kocham swoich przyjaciół, rodzinę, kumpli, wszystkich, co przyszli mi dopingować. Dziękuję im bardzo. Cóż, no, robiłem co mogłem. Forma moja nie była to życiowa forma najlepsza. Były tam w Wiśle troszeczkę chorowałem, tam odpuszczałem treningi, bo choroba mnie tam dopadła troszeczkę, ale w ringu czułem się naprawdę bardzo dobrze, chociaż z początku zarzuciłem za wysokie tempo. Pójdziemy to 12 rund, to jednak troszeczkę trzeba zwolnić sobie spokojnie, podboksować prawym prostym. No i boksowałem, niepotrzebnie opuszczałem tak ręce, chociaż z drugiej strony w ogóle zero zagrożenia, tam przeciwnik nie miał w ogóle uderzenia, nie miał siły, także nie czułem zagrożenia, tak naprawdę mogłem sobie stanąć z opuszczonymi rękami i wiem doskonale, że nie zrobiłby mi krzywdy.
A co trener podpowiadał ci w narożniku?
Żebym bił właśnie kombinacjami ciosy proste, mieszał z sierpowymi, żeby rozbijać mu tą gardę, żeby bić więcej na dół. No ja tam się starałem na górę właśnie więcej bić, to był właśnie mój taki błąd. Bo jednak w 12-rundowej walce to trzeba bić dużo kombinacji na dół, żeby właśnie odebrać przeciwnikowi oddech i nad tym muszę pracować jeszcze.
Ale podpowiadał ci, żebyś coś dołożył, coś zmienił, czy rób swoje konsekwentnie, on się w końcu złamie?
Nie, to mówił mi, żebym zmieniał tempo, żebym nie walczył cały czas patataj, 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 tylko tam bam, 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 ponawiać akcję, także... No ale <laughs> nie wiem, nie robiłem tego, nie wiem, no czułem, że to wystarczy, a czułem już właśnie, że już przeciwnik zaczął odczuwać te ciosy, z początku twardo szedł, tam twardo opór stawiał, ale później już właśnie widziałem, że zaczyna odczuwać te ciosy moje.
A przed tą walką chyba pracowaliście sporo nad tym, żeby uaktywnić swoją prawą rękę w końcu. Jak oceniasz, jak ci to wyszło?
Znaczy no powoli właśnie coś tam rusza się ta prawa ręka, jak w walce z Holem, także teraz coś tam zacząłem boksować tą prawą ręką, ale jeszcze to za mało chodzi ona.
Po walce powiedziałeś, Marco Huck, idę po ciebie. Jak myślisz, ile dzieli cię od tych walk mistrzowskich?
Znaczy no z trenerem już cały czas pracujemy właśnie nad tą techniką, miałem to pokazać w ringu, no niestety nie udało się pokazać tego, nad czym pracujemy, ale myślę, że przyszła walka już na pewno pokaże, lepszy przeciwnik, dużo lepszy, także czekamy na najlepsze walki.
Ty wciąż chyba jeszcze nie zaprezentowałeś swojego pełnego potencjału chyba w żadnej walce, bo nie pamiętam, żebyś po jakiejkolwiek walce był z siebie zadowolony.
Chyba tak jest właśnie, jak mówisz, no. <laughs> Bo mówię, na treningach naprawdę dużo lepiej mi to wychodzi, fajnie koordynacja, wszystko pracuje. A tutaj no nie wiem, no robię, boksuję tak i patrzę, że przeciwnik mi nic nie zrobi i nie wiem, czy ma w psychice, żeby nie robić tego właśnie, co się uczę, lepszego.
No ja boksuję, jak lepszy zawodnik, lepiej boksuję, gorszy zawodnik gorzej boksuje. No ja już tak mam, nie wiem, no trudno.
Rozmawiałeś z swoimi promotorami, co ewentualnie jeśli dzisiaj wygrasz, że będzie w przyszłości?
No jak na razie to kwiecień, 26 kwiecień, Francisco Palacios, no czekamy na odpowiedź, ma czas do końca grudnia. Mam nadzieję, że się zgodzi i wtedy bierzemy się do roboty. Chociaż już jestem trzeci w WBO, mówię, czekam na walkę z Marco Huckiem, chociaż on ma teraz z Firatem Arslanem tam obronę. No zobaczymy, kto wygra, wygrany, no myślę, że wskoczę. Jakiś intermin, możemy zaboksować tam z Gabonu chyba, czy to Afrykańczyk jakiś tam chyba jest na drugim miejscu, to chciałbym z nim może zaboksować o pasek interim i później walka o mistrzostwo.
A Palacios to jest taki zawodnik, który już wyciągnie z ciebie tego najlepszego Głowackiego?
Myślę, że tak. Myślę na pewno lepszego Głowackiego niż widzieliśmy dzisiaj, niż widzieliśmy ostatnio z Hallem. Tam o Rzeszowie to nie mówię, bo tam to była w ogóle tragedia, ale myślę, że na pewno będę lepszy.
Chciałoby się jeszcze w przyszłym roku wrócić, co do tej hali?
Tak, chciałbym co roku boksować. Tutaj mówię, wspaniała publiczność, już słyszeliście, jak dopingują mnie. Cieszę się.